Nie było łatwo, nie było lekko, ale w końcu jest Julia Wieniawa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, droga Julio. Będziesz dzisiaj śpiewać także dla nas swój nowy kawałek, o którym zaraz, ale najpierw chcemy...
Tak.
A nie, ja od tego zacznę. To stworzy nastrój, wiesz, tej rozmowy.
Dobrze, ale przepraszam,
Czek.
Juleczko.
dlaczego
O!
Nie wiem, czy mam twój rozmiar rajstop, bo ty masz na pewno dwójeczkę.
nie wypinaj się? Słuchaj.
Rajstopy rozdajecie dzisiaj dziewczynom?
No, tak.
<laughs> Świetne.
Pokaż, co chcesz dać. Dobra, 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 dobra i już ten.
Tak, a ty szukaj dwójki. Juleczko, proszę bardzo, nie musisz wstawać.
Dziękuję ci bardzo.
Julka, słuchaj, bo
Bardzo mi...
O, o.
<laughs>
skóra się ogranicza, ja mam dla ciebie coś poważnego, proszę, to specjalnie dla ciebie.
I to jest taka licytacja. Dziękuję.
Ale położymy ci tutaj.
Ale wraz z wazonem, bo mi się wazony kończą, wiesz, w domu.
Wraz, wazon jest w cenie. Wazon jest w cenie, tak, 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 to wszystko dla ciebie.
Tak się
Bardzo dziękuję.
Oczywiście.
podlizuje dzisiaj, on się tak dzisiaj podlizuje.
Bardzo mi miło.
Słuchaj, nie mam wyjścia.
A, no to prawda.
Tak to jest, jak jest dwóch samców w studiu, ale dobrze. Czego się powinno życzyć młodym dziewczynom w Dniu Kobiet? Czego myślisz, młode dziewczyny potrzebują teraz?
Wydaje mi się, że takiej miłości do siebie, to jest miłość najtrudniejsza, ale najważniejsza. Jak kochamy siebie, to potem jesteśmy w stanie tą miłością się dzielić z innymi. Jakiegoś takiego docenienia siebie, czułości dla siebie samej, bo jesteśmy dla siebie największymi krytykami. To jest wiadome. <laughs> Ostatnio zrobiłam taką sondę uliczną, gdzie zapytałam kobiet, co w sobie kochają i oczywiście wiele z nich odpowiedziało pięknie, na przykład, że kochają w sobie to, że są na przykład mamami i pięknie wychowują swoje dzieci, albo jakieś różne cechy charakteru wymieniały. Ale przynajmniej 6 dziewczyn, tych najmłodszych i najpiękniejszych, powiedziało nie wiem, albo nie powiedziało nic. I to mi dało tak do myślenia, że kurczę, to jest naprawdę temat, który warto gdzieś poruszać i ten self-love szerzyć i rozmowę o tym, bo nadal jest duża praca do wykonania w tym temacie.
A to co ty, Julka, lubisz w sobie?
Och, to
Dawaj.
Słuchaj, czy mamy tyle czasu,
zaśpiewałam to w piosence, którą...
Nie, ale serio, nie,
nie?
<laughs> Nie mamy tyle
<laughs>
powiedz, bo to jest...
czasu antenowego, ale powiem ci, że ja przy tej całej akcji związanej z tą piosenką i w ogóle Dniem Kobiet zrozumiałam, że naprawdę mam piękny self-love do siebie i jestem w dobrym miejscu takiej akceptacji w pełni siebie i kocham siebie nie mimo wszystko, a za wszystko, wiesz? I jestem oczywiście świadoma swoich różnych negatywnych cech albo nad którymi powinnam pracować i robię to zresztą na terapii, którą zawsze niezmiennie będę wszystkim polecać. Natomiast naprawdę czuję, że przeobraziłam się z dziewczynki w kobietę przez ostatni tak rok, 2 lata. Taką przechodziłam metamorfozę, nadal oczywiście w tej metamorfozie pewnie jeszcze jestem, ale czuję, że jestem...
Ale mówisz o takiej metamorfozie, przepraszam, że ci przerwę, Julka, bo to jest bardzo ciekawy wątek i nie chcę, żebyśmy go stracili.
Tak.
Czy mówisz o takim przeobrażeniu wizerunkowym, bo wizerunkowo też się przeobraziłaś oczywiście. Czy też mówisz o tym, co się wydarzyło u ciebie w środku? Pytam o to przeobrażenie z dziewczynki w kobietę.
Tak. Wiesz, jedno idzie z drugim. Wizerunkowo zapewne też widać zmianę, ale to raczej wychodzi ode mnie z wnętrza. Po prostu przechodzę jakąś taką piękną metamorfozę duchową I po prostu dorastam. I naprawdę mogę dzisiaj powiedzieć, że czuję się kobietą.
Julka, ale ty jesteś bardzo długo w showbiznesie. Zaczynałaś jako, no powiedzmy sobie szczerze, dziewczynka i to już w czasach, kiedy były social media, kiedy były komentarze w internecie, więc pewnie niejednokrotnie to twoje poczucie własnej wartości, ta miłość do siebie było rujnowane przez ludzi, którzy nie mają litości.
Było rujnowane.
Teraz jesteś dorosła, to może jest trochę inaczej, ale jak byłaś dzieckiem, też cię dojeżdżali po prostu.
Tak.
Czy to nie było tak, że to też mogło wpłynąć na to, jak ciężko było tobie siebie samą dobrze postrzegać?
Tak, ta droga była wyboista na pewno. Wiesz, w wieku 13 lat nie wiedziałam, czym są kompleksy.
Mhm.
Nie wiedziałam, że można być za chudym, albo za grubym, albo cokolwiek innego. I przeczytałam pierwszy raz na swój temat, że mam krzywy nos, że jestem niska, że coś tam, mnóstwo negatywnych opinii na swój temat. I zaczęłam mieć oczywiście kompleksy i miałam nawet takie myśli, że może rzeczywiście powinnam się zmienić, wtedy będą mnie bardziej lubić, akceptować. I pamiętam, że wtedy akurat bardzo pomógł mi mój tata, który powiedział, że Julia, dlaczego ty chcesz zmienić swój nos? To jest twoja osobowość, to jest twoja oryginalność. Jak go zmienisz, to stracisz siebie, pokochaj to. Potem powiedział mi to też kiedyś ówczesny chłopak i to się pokryło. I zaczęłam jakby zauważać w tym wartość i zmieniłam myślenie, że właśnie te wszystkie niedoskonałości, w cudzysłowie, to jest nasze piękno, to jest nasza oryginalność, unikatowość i warto to w sobie pielęgnować, a żyjemy w ciężkich czasach, gdzie wszyscy, mam wrażenie, próbują się dorównać jakiemuś takiemu niedoścignionemu ideałowi instagramowemu, prawda? I wszystkie dziewczyny robią się tak kopiuj wklej na jedną kalkę. A myślę, że warto po prostu się przytulić i docenić to, co się ma.
Ale ty masz wielką rolę, bo masz olbrzymie zasięgi medialne w mediach tradycyjnych, w mediach tych nowoczesnych. Jednocześnie, no właśnie, rosłaś na naszych oczach, trochę dorastałaś na naszych oczach. Jest też wiele osób bardzo młodych, które ciebie followuje, które ciebie śledzi. Czujesz tą odpowiedzialność jako osoba, która może w jakiś sposób zmienić postrzeganie w tych sprawach?
Czuję odpowiedzialność za swoje słowa, za to, co przekazuję, jakie wartości wiesz, gdzieś pokazuję na Instagramie, czy w wywiadach, czy gdzieś, czy w muzyce.
Czy w muzyce?
Ale wręcz nawet nie chodzi o odpowiedzialność, ale taką wręcz chęć używania swojego głosu. Nie boję się używać swojego głosu na tematy ważne i staram się gdzieś tam tą przestrzeń artystyczną, ale również też medialną wykorzystywać w celu no, takim, <laughs> może nie wychowawczym, ale takim, no wiesz, szerzenia dobrych treści.
Pedagogiczny.
Pedagogiczny. Wiesz, tylko
Pedagogicznych.
<laughs> Mówi to
<laughs> Bo naprawdę
jestem, tak.
pan profesor.
dużo młodych osób mnie też śledzi.
On zabrzmiał jak straszny wujas, ja wiem.
Tak.
I teraz znowu jak wujek też, wujkowie też nie chcemy zabrzmieć, wiesz, bo zabieranie głosu w sprawach ważnych, niekoniecznie popularnego głosu. Pamiętasz, mieliśmy bardzo trudną rozmowę o twoim poprzednim singlu, który dotyczy tematów bardzo ważnych, czyli zdrowia emocjonalnego.
Tak.
Ryzyko z tym związane jest takie, że przestaniesz się podobać wszystkim. Zdajesz sobie z tego sprawę. Osoby, które zabierają bardzo mocno i wyraziście głos, przestają być, wiesz, zupą pomidorową, którą wszyscy lubią.
Najważniejsze jest dla mnie to, że ja podobam się sobie.
Mhm.
I to jest chyba największa lekcja, którą Której ostatnio się nauczyłam i też rada dla wszystkich, nie tylko dziewczyn, ale w ogóle dla wszystkich. To wy macie się sobie podobać i przestańmy uzależniać swoje szczęście i opinię na swój temat od osób trzecich. Po prostu.
A poza tym Julka nie jest zupą pomidorową, że musi wszystkim smakować, prawda?
No właśnie mówię.
Dokładnie.
O to mi chodziło.
No właśnie.
Ale słuchaj.
Wiem, ale ja to przetłumaczyłem z tego twojego profesorskiego języka na taki język, taki prosty, ale za to dosadny, no.
Ojej, ojej, tak. No to dokładnie, to najlepiej opisuje ciebie. <laughs> To był taki żarcik.